Dzień dobry, Jan Piński. Witam na kanale Ludzie i Pieniądze. Dzisiaj, drodzy Państwo, taki temat przekorny o tym, że inwestycje zagraniczne wcale nie są takim dobrodziejstwem, jak to próbują przedstawiać kolejne rządy. I często to jest po prostu szkodliwe. Jak to możliwe? Przecież kolejne rządy chwalą się, że sprowadzają do Polski inwestycje zagraniczne. Na przykład w 2021 roku było to prawie 25 miliardów dolarów. Więcej w Unii Europejskiej zainwestowano tylko w Niemczech i w Szwecji. Dlaczego zatem to miałoby być szkodliwe? No przede wszystkim dlatego, że jest to konkurencja dla naszych rodzimych przedsiębiorców. Polacy niestety stali się Chińczykami Europy, czyli wykonują prostą, nieskomplikowaną, niskopłatną pracę. W ciągu tych 30 lat przyciągnęliśmy, od kiedy żeśmy stali się gospodarką rynkową, dwa razy więcej inwestycji zagranicznych w przeliczeniu na obywatela niż taka Korea Południowa. A jednak przeciętny Koreańczyk jest znacznie bogatszy o połowę niż Polak. To jest porównanie 27,5 tysiąca dolarów dochodu do 17,5 tysiąca dolarów w Polsce. Politycy polscy popełniają fundamentalny błąd, nie rozumiejąc, że zagraniczne koncerny inwestując w Polsce wcale niekoniecznie przekłada się to na wzrost zamożności. Dlaczego Korea Południowa przyciąga tych inwestycji mniej, ale są one lepsze? Czym to się różni? To jest istota podejścia do inwestycji zagranicznych, na przykład w Polsce w jednej stronie, po drugiej jest Korea Południowa, wcześniej Japonia, a w takiej sytuacji jak Polska jest Brazylia i Meksyk. W krajach Ameryki Łacińskiej, które tutaj wymieniłem, na przykład właśnie takiej Brazylii, w Ameryce, no Meksyk to jest Ameryka Północna, ale chodzi tutaj o pewną kulturę. Chodzi o to, żeby inwestor przyjechał, zabudował fabryki i dał pracę. W Korei Południowej Warunkiem zgody na wpuszczenie inwestora było pozyskanie partnera, przy czym było prawie obowiązkowe, aby miał on minimum 50% w takiej inwestycji. To powodowało to, że lokalni przedsiębiorcy dostawali wędkę, a nie rybę, czyli dostawali know-how, dostawali dostęp do technologii, bo to jest najważniejsze w inwestycjach zagranicznych. W Polsce, co nam z tego, że otworzy się w Polsce kolejna wielka hala logistyczna Amazona, gdzie ileś set ludzi dostanie kiepsko płatną pracę w niespecjalnie dobrych warunkach. Co z tego dobrego może wpłynąć dla gospodarki? Jak to się przekłada na dochód i na zamożność? Dlaczego Korea Południowa jest dobrym wskaźnikiem do porównywania z Polską? Otóż w 1988 roku u progu transformacji ustrojowej Polska i Korea Południowa były na tym samym poziomie zamożności. I Polska, mimo że zrobiła gigantyczny skok, jest znacznie biedniejsza od Korei Południowej. I to znacznie. W Polsce według parytetu siły nabywczej mamy dochód rzędu 20 tysięcy dolarów. Parytet siły nabywczej to jest to, co uwzględnia to, że w Polsce ceny usług mimo wszystko są niższe na przykład niż na zachodzie, że mniej płacimy za fryzjera, lekarza czy chociażby nawet taksówkę. W Korei Południowej jest to 47 tysięcy dolarów, w Meksyku jest to 18,4 tysiąca dolarów, a w Brazylii 14 tysięcy, prawie i pół tysiąca dolarów. To pokazuje, że bezpośrednie inwestycje zagraniczne wcale nie gwarantują sukcesu. W 2014 roku ekonomiści Dana Cole, Estrin, Reynolds i Weinzel w wydanej pracy Zagraniczne inwestycje i lokalna przedsiębiorczość, błogosławieństwo czy klątwa wykazali na podstawie danych z 70 krajów z lat 2000-2009, że inwestycje zagraniczne mają negatywny wpływ na liczbę zakładanych krajowych firm. Jeżeli państwo nie przeciwdziała temu efektowi, dbając o transfer know-how. Krótko mówiąc, to badanie, które teraz przytoczyłem, jest dowodem na to, że inwestycje zagraniczne, którymi chwalą się w Polsce kolejne rządy, no między innymi rząd obecny PiS, tak naprawdę chwalą się tym, że ściągnęliśmy wam, drodzy Polacy, na głowę konkurencję, dzięki czemu wy nie założycie firm i nie będziecie dobrze zarabiać.
To wystarczy spojrzeć na to, co jest tak naprawdę największymi eksporterami w naszym kraju. Korea Południowa eksportuje świetne, zaawansowane produkty wysokiej technologii. Za 30-40 lat Korea Południowa będzie wymieniana w jednym szeregu z takimi państwami jak Szwajcaria i Stany Zjednoczone, a Polska będzie właśnie borykać się z problemami takimi jak Meksyk, takimi jak Brazylia, bo to są właśnie problemy wynikające z dużego napływu kapitału zagranicznego bez gwarancji dla kapitału rodzimego. Na przykład, jak to radzą sobie z tym Chińczycy? W 2005 roku chiński rząd wprowadził wymaganie, że 70% turbin do elektrowni wiatrowych musi być wyprodukowanych w kraju. Potem w 2007 roku zadekretowano, że firmy zagraniczne, które chcą produkować turbiny wiatrowe w Chinach, muszą mieć chińskiego wspólnika. Jaki był tego efekt? W 2004 roku 75% rynku turbin do elektrowni wiatrowych należało do zagranicznych firm, a w 2009 trzy największe chińskie firmy z branży, Sinovel, Goldwind i Dongfang, miały 60% rynku. Zagraniczne musiały się bronić, zadowolić na 14. I teraz tak, no porównajcie to, drodzy Państwo. W Polsce wielka radość polityków jest wtedy, kiedy Polsce się uda uzyskać 3 lub 4% wzrostu PKB. W Chinach jest załamywanie rąk, kiedy ten wzrost schodzi poniżej 8. Więc takim synonimem bezsensownej polityki przyciągania, symbolem, może nawet nie synonimem, bezsensownej polityki przyciągania inwestycji za wszelką cenę niech będzie to, że w 2018 roku rząd PiS zapłacił ponad 20 milionów złotych drapieżnemu kapitaliście JP Morganowi za otwarcie w Polsce oddziału swojego banku. To jest jedna właśnie z takich prawd. To nie jest kwestia tego typu, że pewne rzeczy zawsze trzeba zostawić rynkowi. No przede wszystkim, jeżeli zostawiamy rynkowi, to nie dotujemy inwestycji zagranicznych w ogóle. Ale tak naprawdę nie powinniśmy tych inwestycji ściągać, dotując pieniędzy polskich podatników, polskich przedsiębiorców, zagranicznych przedsiębiorców, to jest raz. A po drugie, tak naprawdę powinniśmy szanować dostęp do naszego rynku i żądać podzielenia się technologią. Chcesz wejść do Polski, chcesz sprzedawać rzeczy w Polsce, podziel się technologią. I to przykład właśnie Korei Południowej, a wcześniej Japonii, dowodzi, że jest to jedyny sensowny sposób rozwoju. Dziękuję.